Kopciuszek. Bajka na podstawie baśni braci Grimm. Pewnego razu żyła sobie nieszczęśliwa dziewczyna, którą nazywano Kopciuszkiem. Mieszkała ze swoimi dwiema siostrami w domu nieopodal pałacu. Przez cały dzień Kopciuszek gotowała, sprzątała, prała, prasowała, zamiatała za swoje siostry. Siostry ani razu nie użyły słowa proszę czy dziękuję. Siostry miały wiele pięknych strojów i sukien, ale Kopciuszek musiała nosić codziennie starą, zniszczoną, dziurawą jedną sukienkę. Dziewczyna pracowała od rana do wieczora, ale na koniec dnia lubiła usiąść w kuchni ze swoim kotem, a wtedy też ptaszki do niej przylatywały. Pewnego dnia Kopciuszek i jej siostry dostały zaproszenie na wielki bal, który miał się odbyć w Pałacu Królewskim. Siostry zgodziły się, by Kopciuszek też przyszedł na bal z nimi, ale tylko wtedy, gdy wszystko posprząta. Siostry więc cały czas wymyślały różne polecenia dla Kopciuszka. Kopciuszku, wybierz moją sukienkę. Kopciuszku, poszukaj mojej torebeczki. Dziewczyna pracowała cały czas i wykonywała przeróżne polecenia sióstr. Zajęło jej to mnóstwo czasu, aż w końcu przyszedł wieczór i nie zdążyła przygotować się sama na bal. Zresztą nie miała też w co się ubrać. Dwie siostry zostawiły ją w domu, a same poszły na bal. Dziewczyna była bardzo smutna. Usiadła przy ogniu i zapłakała. Nagle błysnęło światło i zobaczyła przed sobą wróżkę. Kim jesteś? Zapytała. Twoją matką chrzestną, odpowiedziała wróżka. Przybyłam, aby spełnić twoje życzenie. Pójdziesz na bal.
Chrzestna matka skinęła dłonią i nagle zniszczona sukienka Kopciuszka zamieniła się w piękną balową suknię, a następnie na jej nogach pojawiły się śliczne pantofelki. I jak? Zapytała z uśmiechem matka chrzestna. Przynieś mi proszę jeszcze dużą dynię i trzy myszki. Kopciuszek uwinęła się z tym szybko. Matka chrzestna skinęła dłonią i dynia zamieniła się w olśniewającą karetę z czterema pięknymi kołami, a myszki w lokaja i konie. Czas na ciebie, rzekła do Kopciuszka. Baw się dobrze. Ale pamiętaj, że mój czar przeminie z ostatnim uderzeniem zegara o północy. Dziękuję, matko chrzestna, zawołała dziewczyna i pobiegła do karety. Kareta zaś ruszyła w stronę pałacu. Pałac rozbrzmiewał odgłosami muzyki i tańców. Gdy Kopciuszek przybyła na bal, wszyscy goście stanęli i patrzyli ze zdumieniem. Kim jest ta księżniczka? Mruknęły siostry. Kim jest ta piękna dziewczyna? Zastanawiał się książę i podszedł do pięknej nieznajomej. A dwie siostry z niepokojem na to patrzyły. Książę ukłonił się i poprosił Kopciuszka do tańca. Orkiestra zaczęła grać i Kopciuszek wraz z księciem zaczęli tańczyć. Dziewczyna nie mogła uwierzyć, że jej marzenie się spełniło. W pałacowym ogrodzie księżyc i gwiazdy świeciły jasno na niebie. Kopciuszek przeżywała tak cudowne, radosne chwile, że zupełnie zapomniała o ostrzeżeniu matki chrzestnej. Nagle pałacowy zegar zaczął wybijać północ. Bum, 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 bum. Dwunasta. O nie, muszę wracać do domu, przypomniała sobie i pobiegła do karety. Wróć, zawołał książę. Nie znam twojego imienia. Ale Kopciuszka już nie było.
Książę spojrzał w dół i zobaczył, że tajemnicza księżniczka zgubiła pantofelek. Hmm, ta, na którą będzie pasował ten pantofelek, zostanie moją żoną, postanowił. Nie spocznę, dopóki nie znajdę tajemniczej księżniczki. Następnego dnia dziewczyna była bardzo smutna. Och, chciałabym, by czar matki chrzestnej mógł trwać i trwać. Nagle zjawiły się dwie siostry. Kopciuszku, musisz wyjść, książę przybędzie za chwilę. Książę wraz z lokajem odwiedzał każdy dom w królestwie. Lokaj niósł na miękkiej poduszeczce zgubiony na balu pantofelek. Książę i lokaj przybywali z wizytą do każdego mieszkania, aby znaleźć tajemniczą księżniczkę. Ta, na którą będzie pasował pantofelek, zostanie moją żoną, oznajmił książę. Dwie siostry zaczęły się przekomarzać. Ja pierwsza, ja! Zawołała jedna z nich i sięgnęła po pantofelek, ale nie pasował. Moja kolej! Próbowała druga, ale też nie pasował. Hmm, czy jest ktoś jeszcze, kto mógłby przymierzyć ten pantofelek? Spytał książę. O nie, nie ma! Krzyknęły siostry. Hmm, a ona? Spytał lokaj i wskazał na Kopciuszka. Książę spojrzał w miejsce wskazane przez lokaja. Mm, to tylko służąca! Nie, nitk ważny! Zaprotestowały siostry. Książę jednak zignorował je i wszyscy patrzyli, jak Kopciuszek przymierzył pantofelek. Pasował idealnie. Moja księżniczka, ogłosił książę, czy zostaniesz moją żoną? Tak, odpowiedziała uszczęśliwiona dziewczyna. Książę i Kopciuszek wkrótce pobrali się i żyli długo i szczęśliwie.